Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj dostaliśmy paczkę od Vitamix. <laughs> Nie no, tam są nowe nabytki. Tu koguciki ładnie, ładnie pieją.
Pięć kurek. Pierwsza.
Do na ziemi pokaż.
Mają rośnie paluszki. <laughs> Mają. Pierwsza, tutaj druga.
To weź je rzuć na ziemię i będą. Tak. Dwie ty nagraj, a ja wyjmę.
Trzy takie same są, pięć takie żółte, bo były porcelanowe, ale takie były już.
Takie jakieś podejrzane się były, wydawały.
No takie za małe. Czy nam nie zdechły czasem. Tu mi coś jest.
Więc jest ta cała piąteczka nasza.
One mają pięć, sześć, one mają chyba pięć albo siedem miesięcy tak wyglądają, na pewno nie sześć, ale siedem albo pięć miesięcy mają.
Pan pisał, że pięć, sześć, ale raczej tych sześć nie mają.
cztery albo pięć mają jakoś.
Na dwór wychodziły, więc tu się nie ma o co bać.
O, ale dzisiaj pada.
Ta mi się najbardziej podoba, bo jest taka trochę taka bardziej czarna, takie tako bardziej podchodzi pod tą porcelankę taką trochę. Mówię, mieliśmy... Teraz zaczynają pieć. Mieliśmy kupić dwie jeszcze takie porcelanki były, ale takie jakieś strasznie małe były. Więc nie braliśmy. No, chyba pierwsza. Nie, nie będzie walki, bo...
Nie ma, teraz będę walczyć tylko z tymi młodymi, bo te, te duże to raz dziubną to koniec walki pewnie. Bo te dorosłe są mocne. Ale wiemy, że mają takie grzebienie, no widać, że pięć, cztery pięć miesięcy, bo nie mają takich już jakieś kurczaczki, to takie mają trochę już większe, wiecie, trochę większe, takie czerwone, ale to dopiero wiecie. Jak zaczną patrzeć, to trochę wytrwa.
Tam pan też miał... Też miał silki. My chcieliśmy na początku też tam, bo widzieliśmy, że są silki, ale były same białe, więc białe mamy, to odpuściliśmy sobie silki.
No, bo miał pan w innym hodowli miał inne, ale tu pan się zostawiał, więc
No, ale tamtych niestety nie było można wziąć. Ten pan miał jeszcze jednego takiego ładnego, rudego koguta silki, ale no mamy kogutów na razie.
wiadomo, jakby gratis był, to byśmy wzięli. <laughs> Ale to tam.
Tam biały.
One są tak same, jedna tylko taka widać inna. Taka jakby por-, trochę pod porcelanową podchodzi.
Właśnie mi się ona najbardziej podoba, ta co tu stoi na odchowalniku.
No tam jak tak tam wsadzał, to nie było za bardzo widać. O, pierwsza walka, Ruda kontra Hasbulka. O, Hasbulka przegra. <laughs>
Ten mały też dostał rykoszetem. <laughs>
Hasbulka jest słaba w walkach. No patrzcie, ta pani doktor jak się stawia.
Ale jak Brahma tam też tak patrzy na nią z byka.
Ta pani doktor jak się stawia. A Brahma to pewnie też szybko przegra. A się nie wiadomo, bo ona jest duża.
Ta pani doktor to jest chyba nasza kochinka najładniejszej budowy. No tak wyglądają te nasze nowe nabytki. Na, w następnych odcinkach więcej trochę o nich pokażemy na pewno. A my wam dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!